Witam Was po raz pierwszy w kolorze. Tak pewnie wyglądała pierwsza transmisja kolorowa w telewizji. Poprzednie nagrania były dosyć ciche, więc postarałem się, żeby to było głośniejsze. Podgłoszę je albo w O B S-ie, już w O B S-ie już podgłosiłem. Jeżeli dalej będzie ciche, to po prostu podgłoszę je też w programie do montażu. A dzisiaj zajmiemy się tym, jak nie zawirusować swojego komputera. To będzie poradnik z totalnych podstaw tego, jak chronić się przed zagrożeniem. Oczywiście mówimy tutaj tylko o wirusach, nie mówię już o phishingu czy innych tego typu sposobach wyłudzeń i tak dalej. Jeżeli pracujesz w firmie i wiesz, jak się chronić na bardziej zaawansowane sposoby, to wystarczy, że po prostu wyjdziesz z tego filmu, bo to nie jest to ewidentnie film dla ciebie. Może zacznijmy od tego, że najważniejszym programem antywirusowym jest to, co masz w głowie. Bo nawet jak masz jakiegoś antywirusa, to jak nie wiesz, jak się chronić przed wirusami, to i tak pewnie coś złapiesz. Dobra, to przejdźmy do tego, w czym najbardziej powinieneś, powinnaś spodziewać się wirusów. Są to po pierwsze zaszyfrowane pliki zip, o których zaraz powiemy, ale jeszcze nie teraz. Dokumenty yy, i wszelkiego innego rodzaju pliki z programów biurowych oraz instalatory, no i pliki wsadowe. Dobrym sposobem na to, jeżeli nie rozpoznajecie plików, żeby sprawdzić, co to za plik, jest kliknięcie na niego prawym, właściwości i tutaj wyświetla się jego rozszerzenie. Jeżeli nie wiecie, co to jest za rozszerzenie, wklepujecie je sobie po prostu w Google'a. To jest akurat archiwum. Właśnie w archiwach można się spodziewać wirusów. Dlaczego w archiwach mogą być wirusy? Otóż dlatego. Jeżeli pobieramy taki plik, z reguły część stron go skanuje, tych hostów, na które się je wrzuca. No ale może też być coś takiego. Przy pliku jest gwiazdka w nazwie. Oznacza to, że plik jest zaszyfrowany. Wtedy żaden antywirus go nie przeskanuje. Możemy go spróbować sobie wypakować i prosi nas, nas o podanie hasła. To hasło z reguły jest umieszczane na stronie internetowej. Nie zawsze tak jest, że jest to wirus, nie jest to reguła, ale bardzo często właśnie w taki sposób wirusy są roznoszone i warto zwracać uwagę na to, z jakiej strony się go pobiera i co to dokładnie ma być, bo w wypadku wypakowania takiego czegoś może już być za późno. Jeżeli strona, z której plik został pobrany, nie daje żadnych informacji o tym, czy jest to bezpieczne, czy nie, czy było skanowane przez jakieś antywirusy, możemy skorzystać ze strony VirusTotal. Link do tej strony dam Wam w opisie. Jest bardzo prosta w obsłudze, czyli bierzemy sobie plik, przerzucamy go, klikamy Confirm Upload i czekamy. Aktualnie jest plik skanowany. Tutaj wyświetla nam się na zielono lub czerwono, jeżeli wykryje zagrożenie.
ilość wirusów, a tutaj ile antywirusów go już przeskanowało. W przypadku, kiedy jest plik jakiś często pobierany, dosyć znany ludziom, może być tak, że dalej jest wykrywany na przykład przez dwa trzy antywirusy. Wtedy z reguły jest to wynik fałszywie pozytywny, czyli znalazło wirusa w czymś, czego tego wirusa nie ma, jak sama nazwa wskazuje. A tutaj jeszcze mamy Community Score, czyli co użytkownicy sądzą o tym pliku, pod warunkiem, że plik był wcześniej przez tych użytkowników oceniony. Czego za to nie powinniście wrzucać na VirusTotala? Przede wszystkim swoich prywatnych zdjęć, swoich prywatnych dokumentów i tym podobnych, gdyż VirusTotal udostępnia wszystkie wrzucone tam pliki w celu skategoryzowania poziomu bezpieczeństwa właśnie w tych plikach. Można też zrobić tak, aby wszystkie pliki, które pobieramy, były automatycznie wrzucane do VirusTotala, zanim je otworzymy. Zaraz pokażę, jak to zrobić. W tym celu przenieśliśmy się na Windowsa dziesięć. Moment, gdzie tu jest ten program do pobierania przeglądarek? Aha, dobra, tutaj. Ok, jesteśmy już w przeglądarce internetowej i pasowałoby teraz zainstalować VirusTotala jako rozszerzenie. Pokażę to na Chromie, aczkolwiek wydaje mi się, że VirusTotal na inne przeglądarki także jest. I dodaj do Chroma, dodaj rozszerzenie i teraz VirusTotal jest już w przeglądarce. Możemy sobie kliknąć w rozszerzenia i kliknąć sobie VirusTotal, aby zmienić ustawienia, tak jak tutaj to jest. Pamiętajcie, żeby zawsze mieć zaznaczone, żeby pliki, które są jakimiś P D F-ami, dokumentami i zdjęciami, nie były skanowane. Może to nieść za sobą pewne ryzyko, bo jak już mówiłem, w dokumentach i innych plikach Office'a mogą też być wirusy, konkretnie mogą to być makra, które mogą działać w nieodpowiedni sposób, ale jest to lepszy sposób, żeby tego nie skanowało, niż żeby na przykład nasze zdjęcia walały się po internecie. A teraz pokażę Wam dwa dosłownie najprostsze sposoby do sprawdzenia, czy na naszym komputerze nie ma złośliwego oprogramowania. Pierwszy, który jest mniej efektywny, klikając kontrol alt delete, menedżer zadań. No i tak, najpierw w procesach sprawdzamy, czy jakiś proces nie żre nam za dużo czegokolwiek w sumie. Jeżeli tak jest i faktycznie zżera nam czegoś za dużo, wyszukujemy go w internecie. Jeżeli jest to wirus, dopiero usiłujemy się go pozbyć. Możemy też tutaj kliknąć sobie, gdzie tu są uruchamiane w tym nowym systemie, no, bo była aktualizacja, o jest, aplikacja autostartu. Jeżeli tutaj jest coś, czego, czego po prostu nie znamy, wydaje nam się, że może to być niebezpieczne, także to wyszukujemy. Wracając jeszcze do Windowsa dziesięć, wejdziemy sobie w Zabezpieczenia. Klikamy sobie tutaj, klikamy sobie opcję skanowania, skanowanie przy użyciu Microsoft Defender Offline i klikniemy sobie skanuj teraz. Oczywiście inne programy antywirusowe też mają tą funkcję. Ja tylko po prostu pokazuję na przykładzie Defendera, bo jest domyślnie w Windowsie. Oczywiście komputer za chwilę nam się ponownie uruchomi, bo jest to skanowanie offline, czyli system nie chodzi, bootuje się tak jakby z samego w sobie Defendera i sprawdza po prostu, czy nie mamy gdzieś wirusów. Dokładnie tak to będzie wyglądało. To może trwać trochę dłużej na niektórych komputerach. Wszystko jest zależne po prostu od wydajności komputera i od tego, jaki jest dysk. No w przypadku M dwa działa to dosyć szybko, ale jak wiadomo, nie każdy ma M dwa. No tutaj za szybko to nie idzie. Co prawda szybciej niż jakby system był na H D D-ku, ale jednak nie jest to demon prędkości. Po wykonaniu tej operacji komputer uruchomi się ponownie. Jeszcze wracając do archiwów skompresowanych, mamy tutaj też opcję skanowania. Swoją drogą polecam też kupić sobie WinRara. Kurwa, muszę z tym kiedyś skończyć. Żeby przeskanować plik w takim archiwum, oczywiście jeżeli nie jest zaszyfrowany, klikamy sobie na niego lewym, klikamy sobie skanuj i możemy wybrać dowolny antywirus pod warunkiem, że jest to Windows Defender. I możemy wybrać dowolny antywirus pod warunkiem, że jest zainstalowany. Więc z totalnych podstaw byłoby już to na tyle. Oczywiście wiadomo, że nie powiedziałem tu praktycznie nic o obronie przed wirusami z takiego punktu widzenia bardziej zaawansowanego, ale to jest poradnik dla ludzi, którzy nie wiedzą, jak się bronić przed wirusami w ogóle. Kiedy już będą znali te sposoby, mogą zainteresować się czymś bardziej poważniejszym. Mam nadzieję, że pomogłem, także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie i dobranoc.